Dobrze. Witam Was serdecznie. Chciałabym Was gorąco przywitać dzisiaj i chciałabym z Wami się podzielić swoim skutecznym sposobem na biznes online i dlaczego do niego postanowiłam dołączyć. Jak wiecie albo nie wiecie, jestem matką trójki dzieci. Zawsze marzyłam o tym, żeby mieć dużą rodzinę i chciałam spełniać swoje marzenia. Więc wraz z moim mężem postanowiliśmy spełnić to marzenie i posiadać dużą rodzinę i przez to mam trzech wspaniałych chłopców w wieku 7 lat, 3 lat, jak i 2 lat. Moim marzeniem również było to, żebyśmy byli zdrowi i mogli korzystać z pełni życia i mieć możliwość rozwoju. Takim moim kolejnym jakby marzeniem, żeby wypełnić tą rodzinę, żeby była ona w jakiś sposób pełna, było również posiadanie psa. Ale nie tylko, ponieważ po 3 ciążach chciałam sprawić, żeby mój organizm powrócił do wyglądu sprzed 3 ciąży i czuć się ze sobą dobrze i czuć się zdrowo, jak i również zapewnić to, żeby moje dzieci również były zdrowe. I tu po kilku latach takiej właśnie pojawiła się taka możliwość, ponieważ ja cały czas optymowałam w swoim życiu zawodowym jakby w kręgu zdrowia, bo pracowałam również w szpitalu zakaźnym, byłam statystykiem medycznym, jak i również taką drugą nogą moją zawodową była praca w urzędzie skarbowym czy administracja publiczna. Więc te dwa kierunki jakby się przeplatały w moim życiu zawodowym non-stop, ale jednak to zdrowie było dla mnie bardzo cenne. I tutaj pojawiła się taka magiczna osoba, która chciała mi pomóc w moich dolegliwościach, jak i również zadbać o to, żeby moje dzieci były zdrowe. I moja historia z firmą LR pojawiła się od mojego najstarszego syna, który zmagał się z alergiami, co się wiązało z tym, że w okresie jesienno-zimowym bardzo często chorował. I tutaj pojawiła się ta magiczna rzecz, że mogłam spełnić to marzenie i mogłam mu pomóc, żeby nie musiał się uporać, żeby mógł się uporać właśnie z tą niedogodnością związaną z alergią.
Jak i również ja mogłam zmienić swoją sylwetkę i schudłam dzięki produktom, dzięki naszemu partnerowi 14 kilogramów, gdzie poczułam się zdrowo, moje ciało powróciło do sprzed 8 lat, tak, że czuję się dobrze we własnym ciele. I tu pojawiła się, tak jak Wam powiedziałam, osoba, która pokazała mi na początku produkty, z którymi się zaznajomiłam, poznałam ich wartość i później przedstawiła mi możliwość pracowania w stabilnej firmie, firmie LR. Firma powstała w 1985 roku, czyli jest 37 lat na rynku i ma swoją siedzibę w Ahlen w Niemczech. Na polskim rynku pojawiła się 18 lat temu i początkowo firma LR nie nazywała się LR, tylko Larom. Zajmowała się produktami takimi jak perfumy. Jednak nasza firma stwierdziła, że idzie w kierunku bardzo przyszłościowym i zaczęła produkować również suplementację, ponieważ wiadomo, w jakim otoczeniu się znajdujemy, ta żywność nie jest taka zdrowa i witaminy i minerały uciekają, które nie dostarczamy do naszego organizmu, i postanowiła zdrową suplementację wprowadzić, tak żebyśmy czuli się lepiej. Nasza firma jest naprawdę bardzo stabilnym partnerem. Znajduje się w 28 krajach, co daje mi bardzo dużą pewność finansową, ponieważ wiadomo, różne rzeczy dzieją się na świecie, jak i również w tej chwili mamy wojnę na Ukrainie, ale daje mi to możliwość, że gdybykolwiek cokolwiek się stało, albo po prostu miałabym ochotę zmienić kraj zamieszkania, mogę wybrać jeden kraj z 28 albo nawet kilka, tak? Bo nie jest powiedziane, że będę mieszkać w jednym kraju, mogę mieszkać w kilku. I nasza firma daje mi tą swobodę i tą pewność i stabilizację, że mogę pracować na innych rynkach, w innym kraju. I będę miała możliwość cały czas rozwoju i czerpania korzyści z tego, że współpracuję z firmą LR. Takim sztandarowym produktem, który został wprowadzony jako suplementacja do naszych produktów, jest Aloes, który w tym roku obchodzi 20-lecie. Nasz produkt jest najwyższej jakości i Jest to bardzo <clears throat> mocna kontrola nad tym, żeby znajdował się w tej butelce to, co my chcemy, to, co my potrzebujemy, czyli ten nasz aloes, który nie zawiera alanoiny, która jest po prostu szkodliwa naszego organizmu, żeby te produkty faktycznie pomagały nam odzyskać zdrowie i pomagały nam czuć się lepiej. Jak i również nasza firma nie ogranicza się do jednego smaku aloesu, bo mamy ich aż 6 i możemy dowolnie dobrać do naszych potrzeb bądź naszego ulubionego smaku produkt, który nas wspomaga w codziennym życiu i wspomaga nas nie tylko od alergii, od uczuleń, ale również wspomaga nasz układ krwionośny, nasze naczynia czy zdrowe stawy, jak i również pobudzenie metabolizmu. Czy możemy również też wybrać aloes, który jest dedykowany dla osób, które lubią w wakacje po prostu przebywać w większym słońcu i zadbać o to, żeby nasz organizm był zdrowy, nasza skóra była zdrowa i żebyśmy nie przyjmowali tego światła UV do organizmu. Czym się wyróżniamy? Wyróżniamy się tym, że nasze produkty, głównie aloes, ma bardzo dużo testów. Takim głównym, bardzo rygorystycznym certyfikatem, którym możemy się chwalić i się chwalimy, jest to certyfikat Freseniusa. Jest to bardzo rygorystyczny certyfikat i są bardzo restrykcyjne kontrole, które one są niezapowiedziane i obrazują się tym, że tak naprawdę klient incognito może zamówić u nas jedną butelkę aloesu i sprawdza, czy faktycznie w tej butelce jest to, co powinno być i w takiej jakości, jakiej powinno być. Jeżeli nie spełni tych rygorystycznych procedur, tak naprawdę jeżeli straci nasza firma ten certyfikat Freseniusa, nie ma możliwości, żeby otrzymała go ponownie. Dlatego to jest tak bardzo ważny i tak bardzo cenny certyfikat, który posiada nasz aloes. Jak i również posiadamy certyfikat International Aloe Science Council. Jest to certyfikat też bardzo ważny. Jak i również mamy certyfikat Aloin Free, który zapewnia nam to, że nie ma w naszym produkcie alanoiny, która jest szkodliwa naszego organizmu i możemy ten produkt przyjmować stale. Nie musimy robić przerw, po prostu dla naszego zdrowia jest na tyle cenny i jest bezpieczny, że możemy go używać stale. Jak i również mamy certyfikat Dermatestu.
Współpracy z firmą LR również mają swoje 5 minut, takie duże 5 minut sławy. Taką największą sławą, która jest znana na całym świecie, jest to Bruce Willis. Ale Bruce Willis, zanim stwierdził, że chce podjąć z firmą LR współpracę i być marką twarzową dla naszej firmy, sprawdzał naszą firmę przez 5 lat. To były wnikliwe przez jego prawników kontrole sprawdzania stabilności rozwoju naszej firmy, wizerunku, jakim przedstawiamy się, jak i również jak firma LR współpracuje ze swoimi partnerami i jakie daje możliwości. Drugą taką osobą jest Guido Maria Kretschmer. Jest to projektant mody, który nie jest znany zbyt dobrze na naszym rynku, jednak poza granicami naszego świata, znaczy naszego kraju, jest znanym projektantem, gdzie ubiera i projektuje ubiory, suknie dla wielkich gwiazd filmowych. Trzecią taką osobą, którą współpracuje z naszą firmą, jest Marzena Rogalska. Jest ona prezenterem telewizyjnym, jak i również fantastycznym dziennikarzem i ma bardzo fajne, świeże oko. I również tutaj za każdym razem możemy spojrzeć i bardzo często pokazuje nasze produkty, z których ona korzysta i które są cenne i są dla niej absolutnie top have, które zmieniło jej życie. W ofercie naszej firmy jest ponad 1500 produktów. Możemy zobaczyć, że to nie są tylko perfumy, o których wspomniałam, od których firma tak naprawdę się wywodzi, i nie tylko aloes, który my wprowadzamy, ale również są to produkty, które są na redukcję wagi, dzięki którym ja schudłam i ja czuję się lepiej i wróciłam i spełniłam swoje takie małe marzenie, żeby zrobić to mądrze, zrobić to zdrowo i czuć się dobrze, jak i również pełna gama suplementacji odpowiedzialnej za naszą odporność, za naszą witalność, czy nasz rozwój umysłowy, który sprawia to, że jesteśmy skupieni, możemy działać i na najwyższych obrotach, jak i również kosmetyki z aloesem. Każdy kosmetyk z aloesem to jest minimum 30% żelu aloesowego w sobie, ta linia aloesowa, gdzie mamy pewność, że ten aloes i ten kosmetyk tak naprawdę działa bardzo dobrze i można powiedzieć, wręcz powiedzieć, działa cuda na niektóre rzeczy. Mamy kosmetyki wspomagające na wypadanie włosów, jak i również kosmetyki, kolorówkę tak zwaną dla kobiecej sfery, żeby można było zrobić sobie piękny makijaż i wyglądać pięknie i orzeźwiająco, jak i również takie urządzenia jak żelazko do twarzy, gdzie możemy sobie wspomóc w takich rzeczach jak zmarszczki, czy pomóc sobie po prostu w jędrności tej skóry, czy szczoteczki do twarzy, żeby oczyścić ten organizm. Więc tutaj mamy naprawdę szeroką gamę. To nie są wszystkie produkty, bo tak naprawdę są też i olejki eteryczne, gdzie firma wychodzi naprzeciw klientom, naprzeciw rynkowi, żeby jak najbardziej wspomóc nasze zdrowie, dać nam możliwość czucia się dobrze i daje nam również narzędzie do tego, że nie stoimy w miejscu, tylko cały czas się rozwijamy i mamy tutaj szeroki pakiet możliwości, żeby poznania innych potrzeb osób i spełnienia tych innych małych marzeń bądź większych marzeń. Kolejnym takim krokiem, gdzie firma naprawdę docenia to, że jesteś partnerem i daje Ci możliwość rozwoju, jest program Fast Track. Program Fast Track to jest taki program, który daje możliwość od pierwszego momentu, gdzie się zarejestrujemy jako partner, bądź nawet na początku jako klient, ale w ciągu 3 miesięcy od uzyskania dostępu bycia partnerem, po spełnienia zasad takich jak 4000 punktów w pierwszym poziomie, dostajemy od firmy wynagrodzenie w postaci 1000 złotych. To jest już takie pewne wynagrodzenie i docenienie przez firmę LR Ciebie jako partnera, że włożyłeś swoją pracę już na początku, że rozwijasz się, że dążysz do większych celów, do większych marzeń, do większych potrzeb, chcesz pomagać innym, chcesz pomagać swoim najbliższym i daje Ci tą możliwość właśnie w postaci tego 1000 złotych. Podziękowanie, że chciałeś poznać ich, chciałeś poznać produkty. W drugim poziomie młodszego lidera grupy firma nagradza Cię za włożoną Twoją pracę i otrzymujesz tutaj już 2000 złotych jako swoje wynagrodzenie co miesiąc i daje możliwość Ci kolejnego rozwoju. I tak jak już tutaj widzimy, w poziomie trzecim firma nagradza naszą pracę, nasz czas poświęcony w rozwój całej firmy, całej Twojej struktury, to, że wynagradza Cię dwukrotnie więcej od poziomu drugiego, czyli daje Ci 4000 złotych. To jest taki Twój stały dochód. Kolejną sprawą, która łączy się z tym programem, jest program autokonceptu. Tutaj firma wychodzi do Ciebie, gdzie nie spotkałam się z nigdzie indziej z taką sytuacją, żeby pracodawca, firma, z którą współpracujesz, dopłacała Ci na dzień dobry do samochodu 27% bądź 16%. I masz możliwość wzięcia nowego auta, takiego wypachnionego, które te auto może być Twoje i będzie Twoje, bo jeżeli bierzesz samochód, mamy dwie opcje wzięcia takiego samochodu. Może być to wynajem długoterminowy tego auta i tak naprawdę przez cały rok użytkujesz ten samochód i nie przejmujesz się takimi rzeczami jak zmiana opon czy ubezpieczenie, bo nie chcesz tego samochodu mieć jakby w dłuższej perspektywie, tylko na przykład na określony czas. I tutaj masz właśnie możliwość wynajmu tego samochodu, gdzie po roku czasu oddajesz ten samochód i masz możliwość wzięcia kolejnego. Albo na kolejny wynajem długoterminowy bądź leasingu. Do leasingu na firmę, jak również ten samochód po spłaceniu tych wszystkich rat leasingowych jest Twój. I tutaj jeszcze jest fantastyczną rzeczą, że oprócz tego, że firma na dzień dobry oferuje Ci dopłatę do auta, również co miesiąc dopłaca Ci kwotę do raty leasingowej. Jest to kwota przy pierwszym poziomie 220 zł, bądź w wyższym już poziomie lidera grupy bądź młodszego menadżera grupy 440 zł miesięcznie. Że to jest fantastyczne, że firma bardzo chce rozwoju Twojego, chce, żebyś czuł się bezpiecznie, żebyś mógł jeździć nowym autem i czuć się szczęśliwie i zadbać nie tylko o swoje bezpieczeństwo, jak i również bezpieczeństwo swoich bliskich, jak i również Twoich partnerów i wzięcia tego samochodu i dopłacać jeszcze do niego. To jest naprawdę bardzo rzadko spotykane, żeby pracodawca prosił wręcz Cię, żebyś skorzystał z tego.
I ten program, tak jak wspominam, jest naprawdę bardzo popularny i bardzo ciekawy. I tutaj pokazuje, że to nie jest tylko taka gadka, że jest samochód i ludzie go biorą. Nie, tu biorą ludzie samochody, ponieważ warto zainwestować w siebie, bo firma inwestuje w ciebie i dba o ciebie. I możemy z każdą z tych osób tak naprawdę porozmawiać, poznać, że tak naprawdę jeżdżą te samochody, bo w Polsce jeździ już ponad 15 tysięcy tych samochodów. Sama byłam świadkiem, jechałam z wakacji i widziałam te samochody. Widziałam je, one się wszędzie pojawiają. Po prostu samochodów jest coraz więcej. Więc fajnie jest mieć nowe auto. Nie każdy w normalnym pracy jest w stanie sobie na to pozwolić, a tu firma jeszcze ci za to dopłaca, żebyś po prostu mógł być bezpieczny. I dziękuję Wam bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że spodobało Ci się to, w jaki sposób ja do Ciebie mówiłam.